Marcin Kowalski stał na dachu swojego biurowca w centrum Warszawy, patrząc w dół na migające światła miasta. Wiatr październikowy szarpał jego elegancki garnitur, a w ręku trzymał telefon z najnowszymi wiadomościami od swoich prawników. Jego firma technologiczna, którą budował przez ostatnie dziesięć lat, znajdowała się na skraju bankructwa. Inwestorzy wycofywali fundusze jeden za drugim, pracownicy odchodzili w poszukiwaniu stabilności, a media bezlitośnie pisały o jego spektakularnej porażce i upadku młodego geniusza polskiej technologii. W wieku trzydziestu pięciu lat wszystko, co osiągnął ciężką pracą i poświęceniem, rozpadało się jak domek z kart na jego oczach. Kiedy schodził po schodach awaryjnych, czując ciężar porażki na swoich barkach, zauważył sylwetkę na sąsiednim dachu. Młoda kobieta stała niebezpiecznie blisko krawędzi, jej długie brązowe włosy powiewały na zimnym wietrze. Była wyraźnie w zaawansowanej ciąży, a jej postawa wskazywała na desperację równą, a może nawet większą od jego własnej. Bez zastanowienia, kierowany instynktem, Marcin pobiegł przez dach i przeskoczył na sąsiedni budynek, nie dbając o własne bezpieczeństwo. „Nie skacz!” krzyknął, zbliżając się ostrożnie, starając się nie przestraszyć dziewczyny. „Proszę, nie rób tego, możemy porozmawiać.” Dziewczyna odwróciła się powoli, a Marcin zobaczył jej twarz mokrą od łez. Była młodsza niż początkowo myślał, może dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy lata, z pięknymi zielonymi oczami pełnymi bólu. „Moje życie już nie ma sensu”, wyszeptała łamiącym się głosem. „Jestem całkowicie sama, bez pieniędzy, bez dachu nad głową, a ojciec dziecka mnie zostawił, gdy się dowiedział. Nikt mnie nie potrzebuje, nikt się o mnie nie troszczy. Marcin wyciągnął rękę w jej kierunku, czując nieoczekiwaną falę współczucia. Mylisz się całkowicie. To dziecko cię potrzebuje bardziej niż ktokolwiek na świecie. A ja, ja też teraz cię potrzebuję, choć brzmi to dziwnie. Nazywam się Marcin. Jeśli podoba ci się ta wzruszająca historia, koniecznie subskrybuj nasz kanał i zostaw swoje polubienie. Twoje wsparcie motywuje nas do tworzenia więcej fascynujących opowieści z Polski i całego świata, które pokazują, że nadzieja nigdy nie umiera. Agnieszka, odpowiedziała cicho, pozwalając mu ostrożnie pomóc jej zejść z krawędzi i usiąść bezpiecznie na dachu. Przepraszam, nie wiem, co we mnie wstąpiło. To nie jestem ja. Marcin usiadł obok niej, czując dziwne pocieszenie w obecności tej obcej osoby, która wydawała się rozumieć jego ból bez słów. Wiem dokładnie, co czujesz, Agnieszko. Ja też właśnie straciłem dosłownie wszystko, na czym mi zależało. Opowiedział jej szczegółowo o swojej firmie, o latach ciężkiej pracy siedemnaście godzin dziennie, o marzeniach, które właśnie legły w gruzach, o żonie, która go zostawiła, nie mogąc znieść jego obsesji na punkcie sukcesu.
Może to brzmi dziwnie, powiedział, patrząc w jej oczy, ale spotkanie ciebie przypomniało mi, że nie jestem jedyną osobą na tym świecie, która teraz cierpi i że może jeszcze nie wszystko stracone. Agnieszka wysłuchała jego historii z uwagą, nie przerywając ani razu. Jej oczy stopniowo nabierały ciepła. Moja babcia, która wychowała mnie po śmierci rodziców, zawsze mówiła, że Bóg stawia ludzi na naszej drodze dokładnie wtedy, kiedy ich najbardziej potrzebujemy, powiedziała cicho, głaszcząc swój brzuch. Może to wcale nie przypadek, że dzisiaj się spotkaliśmy na tym dachu. Marcin spojrzał na nią z rosnącym zaciekawieniem. Była nie tylko piękna, ale też inteligentna i miała w sobie spokój, który dziwnie go uspokajał po miesiącach chaosu. Gdzie teraz mieszkasz? Jak sobie radzisz w tej sytuacji? Zapytał delikatnie. Agnieszka spuściła wzrok ze wstydem. W schronisku dla bezdomnych przy ulicy Śniadeckich. Straciłam pracę w korporacji, kiedy pracodawca dowiedział się o ciąży i uznał, że będę mniej wydajna. A rodzice wyrzucili mnie z domu, gdy się dowiedzieli o dziecku. Powiedzieli, że zawstydziłam rodzinę. Marcin poczuł silny ucisk w sercu i falę gniewu na ludzi, którzy tak potraktowali tę młodą kobietę. To absolutnie niedopuszczalne. Nikt nie zasługuje na takie traktowanie, szczególnie kobieta spodziewająca się dziecka. Bez wahania wyjął wizytówkę i napisał na niej swój prywatny adres długopisem. Mam duże mieszkanie w Wilanowie, pięć pokoi. Jest prawie puste i bardzo samotne, bo żona zostawiła mnie rok temu, zabierając wszystkie meble, które lubiła. Możesz tam zamieszkać tak długo, jak będziesz potrzebować, bez żadnych zobowiązań. Agnieszka spojrzała na niego z niedowierzaniem, jakby nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Dlaczego chciałbyś mi pomóc? Przecież kompletnie mnie nie znasz. Mogę być oszustką albo przestępczynią. Marcin uśmiechnął się smutno po raz pierwszy od miesięcy, czując ciepło w sercu. Bo dzisiaj uratowałaś mi życie, nawet o tym nie wiedząc. A poza tym mam przeczucie, że to ty będziesz moją wybawieniem. Następnego dnia o świcie Agnieszka przeniosła swoje skromne rzeczy do jego mieszkania. Było przestronne i nowocześnie urządzone, z panoramicznym widokiem na Park Wilanowski i pałac króla Jana Sobieskiego. Marcin przygotował dla niej największy pokój z przyległą łazienką i garderobą, wyposażył go w wygodne łóżko i wszystko, czego mogła potrzebować. Jedyne, o co proszę, powiedział, pokazując jej kuchnię wypełnioną jedzeniem, to żebyś pozwoliła mi czasami z tobą porozmawiać. Ostatnio czuję się bardzo samotny w tym ogromnym mieszkaniu, a twoja obecność dodaje mi otuchy. Agnieszka zgodziła się z ogromną wdzięcznością, wciąż nie mogąc uwierzyć w swoje szczęście i dobroć tego mężczyzny. W ciągu następnych tygodni między nimi rozwinęła się niezwykła i głęboka przyjaźń.
Marcin pomagał Agnieszce w przygotowaniach do porodu, jeździł z nią na wszystkie badania kontrolne, kupował najlepsze witaminy prenatalne i zdrową żywność, czytał książki o rodzicielstwie i przygotowywał się, jakby to było jego pierwsze dziecko. Agnieszka z kolei pomagała mu przetrwać najgorszy okres jego biznesowej kariery. Słuchała cierpliwie jego zmartwień każdego wieczoru, zachęcała go do niepoddawania się i ciągle przypominała o jego wcześniejszych, imponujących sukcesach. Masz nieprzeciętny talent do biznesu i wizję przyszłości, mówiła mu z przekonaniem. To tylko przejściowy kryzys, który może okazać się błogosławieństwem w przebraniu. Jednego listopada wieczoru, gdy siedzieli przy płonącym kominku i pili herbatę z cytryną, obserwując padający za oknem śnieg, Marcin zapytał delikatnie o ojca dziecka. Agnieszka westchnęła ciężko i przez długą chwilę milczała. Nazywa się Tomasz Majewski. Studiowaliśmy razem na Uniwersytecie Warszawskim ekonomię. Myślałam, że to jest ta właściwa osoba, że planujemy razem przyszłość. Kiedy dowiedział się o ciąży, powiedział, że to kompletnie rujnuje jego ambitne plany kariery w bankowości i że powinnam pozbyć się problemu jak najszybciej. Kiedy kategorycznie odmówiłam, zostawił mnie bez słowa, nawet nie chciał rozmawiać. Marcin poczuł silny gniew na tego mężczyznę. To zwykły tchórz i dupek. Prawdziwy mężczyzna zawsze bierze pełną odpowiedzialność za swoje czyny i nigdy nie zostawia kobiety samej w takiej sytuacji. A ty? Zapytała Agnieszka cicho, patrząc mu w oczy. Opowiedz mi więcej o tym, dlaczego twoja żona cię zostawiła. Musiało być w tym coś więcej. Marcin przez chwilę milczał, wpatrując się w tańczące płomienie w kominku. Katarzyna ciągle mówiła, że jestem zbyt pochłonięty pracą, że nie mam czasu na prawdziwe życie i budowanie związku. Chciała dzieci, planowanie wspólnej przyszłości, a ja ciągle odpowiadałem jeszcze nie teraz. Muszę najpierw stabilizować firmę, zdobyć większy rynek. Pewnego dnia wróciłem do domu po kolejnej szesnastu godzinach w biurze, a ona już spakowała wszystkie swoje rzeczy. Zostawiła tylko krótki list, w którym napisała, że nie może dłużej żyć z duchem, który kocha firmę bardziej niż ją. Agnieszka położyła dłoń na jego ramieniu w geście wsparcia. Przykro mi to słyszeć, Marcin. To musiało być niesamowicie bolesne odkrycie. W grudniu sytuacja finansowa Marcina stała się krytyczna i beznadziejna. Bank groził natychmiastowym zajęciem mieszkania za niespłacone kredyty. Ostatni duży inwestor wycofał się z projektu po przeczytaniu negatywnych artykułów w prasie, a pracownicy jeden po drugim składali wypowiedzenia. Agnieszka, widząc jego rosnącą rozpacz i bezsenność, postanowiła działać zdecydowanie. Przeczytała uważnie wszystkie jego dokumenty biznesowe, analizując każdy szczegół projektów, finansów i strategii marketingowej przez całe noce.
Studiowała ekonomię i zarządzanie na Uniwersytecie Warszawskim, zanim zaszła w ciążę, i miała doskonałe rozumienie rynków finansowych oraz innowacji technologicznych. Marcin, powiedziała pewnego wieczoru, rozpościerając przed nim stos notatek i wykresów. Myślę, że znalazłam główny problem i rozwiązanie. Twój największy błąd to nie technologia. Twoje aplikacje są naprawdę rewolucyjne i wyprzedzają konkurencję o lata świetlne. Problem tkwi w marketingu, pozycjonowaniu i wyborze grupy docelowej, wyjaśniła szczegółowo, pokazując mu profesjonalne analizy, które przygotowała. Celujesz w zły segment rynku i próbujesz konkurować z globalnymi gigantami technologicznymi na ich własnym terenie. Zamiast tego powinieneś skupić się na małych i średnich przedsiębiorstwach w Polsce i regionie. One desperacko potrzebują prostych, lokalnych rozwiązań dostosowanych do polskiego rynku i prawa. Marcin był pod ogromnym wrażeniem głębokości jej analiz i trafności spostrzeżeń. Skąd wiesz o tym wszystkim tyle? To poziom konsultingu z najlepszych firm, zapytał z podziwem. Agnieszka uśmiechnęła się skromnie. Pisałam pracę magisterską o innowacjach technologicznych w polskim biznesie i ich wpływie na konkurencyjność. Zawsze fascynowała mnie technologia. Wspólnie przez następne tygodnie opracowali całkowicie nową, przemyślaną strategię biznesową. Marcin przygotował profesjonalną prezentację dedykowaną lokalnym przedsiębiorcom, podkreślającą korzyści z jego rozwiązań, a Agnieszka, mimo bardzo zaawansowanej ciąży, pomagała mu w nawiązywaniu kontaktów z potencjalnymi klientami, wykorzystując swoje uniwersyteckie znajomości i sieć kontaktów. Jej znajomość polskiego rynku, przepisów prawnych i umiejętności analityczne okazały się absolutnie nieocenione. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku po intensywnych negocjacjach podpisali pierwszy kontrakt z dużą siecią restauracji w Krakowie. Było to relatywnie skromne zamówienie, ale dało realną nadzieję na systematyczną odbudowę firmy i zaufanie rynku. Kiedy zbliżał się termin porodu Agnieszki, Marcin był coraz bardziej poddenerwowany i zaangażowany. Zapisał się na intensywny kurs przygotowawczy dla ojców, kupił absolutnie wszystko, co potrzebne dla noworodka, od najlepszych pieluszek po wózek i fotelik samochodowy i własnoręcznie przygotował przepiękny pokój dziecięcy w pastelowych kolorach. Zachowujesz się dokładnie tak, jakbyś był prawdziwym ojcem tego dziecka, zażartowała Agnieszka pewnego dnia, ale w jej głosie była wyraźna ciepłość i wdzięczność. Może to brzmi dziwnie, odpowiedział Marcin szczerze, ale czuję się z wami jak z prawdziwą rodziną, której nigdy wcześniej nie miałem, nawet w małżeństwie z Katarzyną. W mroźny lutowy wieczór, gdy na dworze panowała śnieżyca, Agnieszka zaczęła odczuwać regularne bóle porodowe. Marcin natychmiast zawiózł ją do najlepszego szpitala położniczego na Banacha, i nie odchodził od jej łóżka przez całą długą noc, trzymając ją za rękę i dodając otuchy. Kiedy o świcie urodziła się mała Zofia, ważąca trzy tysiące dwieście gramów, Marcin płakał ze szczęścia i wzruszenia, jakby to było jego własne biologiczne dziecko. Jest absolutnie piękna i idealna, wyszeptał, patrząc na maleńką różową dziewczynkę z ciemnymi włoskami. Dokładnie jak jej wspaniała mama. Po powrocie ze szpitala do domu życie Marcina całkowicie i radykalnie się zmieniło. Z poświęceniem pomagał przy nocnych karmieniach co trzy godziny. Uczył się przewijać pieluszki i kąpać dziecko. Kołysał małą Zofię do snu, śpiewając jej polskie kołysanki. Jego firma również systematycznie zaczęła się rozwijać. Kontrakt za kontraktem, jego innowacyjne aplikacje zyskiwały coraz większą popularność wśród polskich przedsiębiorców, którzy doceniali lokalne podejście i doskonałe wsparcie techniczne. Agnieszka, nawet opiekując się małym dzieckiem, nadal aktywnie pomagała mu w strategii biznesowej, pracując z domu i analizując rynek podczas drzemek Zofii. Pewnego marcowego wieczoru, gdy Zofia spokojnie spała w swoim łóżeczku, Marcin i Agnieszka siedzieli blisko siebie na sofie, omawiając szczegółowe plany rozwoju firmy na kolejne kwartały. Wiesz, powiedział Marcin cicho, patrząc na nią z czułością, nie mogę uwierzyć, że zaledwie rok temu oboje staliśmy na krawędzi przepaści, gotowi zrezygnować z życia. Teraz mam absolutnie wszystko, czego zawsze marzyłem, prawdziwą rodzinę, która mnie potrzebuje i kocha, i firmę, która znów odnosi sukcesy. Agnieszka uśmiechnęła się promiennie. To naprawdę zdumiewające, jak nieprzewidywalne potrafi być życie. Wtedy na tym dachu myślałam, że nie mam absolutnie nic do stracenia i żadnej przyszłości. Teraz wiem, że miałam wszystko do zyskania, tylko nie wiedziałam o tym. Agnieszka, powiedział Marcin, ostrożnie biorąc jej dłoń i całując ją delikatnie, wiem, że może to brzmieć przedwcześnie lub dziwnie, ale chciałbym, żebyśmy zostali prawdziwą, pełną rodziną. Chciałbym oficjalnie adoptować małą Zofię jako swoją córkę i chciałbym cię poślubić, jeśli zechcesz. Nie z litości czy poczucia zobowiązania, ale dlatego, że prawdziwie i głęboko się w tobie zakochałem i nie wyobrażam sobie już życia bez ciebie i Zofii. Agnieszka spojrzała mu w oczy, a łzy radości popłynęły po jej policzkach. Marcin, ja też cię kocham z całego serca, ale czy jesteś absolutnie pewien? To ogromna odpowiedzialność i życiowe zobowiązanie. Nigdy o niczym w życiu nie byłem bardziej pewny, odpowiedział stanowczo, klękając przed nią na jednym kolanie. Agnieszko Nowak, czy wyjdziesz za mnie za mąż i pozwolisz mi być ojcem dla Zofii? Agnieszka skinęła głową energicznie przez szczęśliwe łzy. Tak, Marcin, tak, z całego serca wyjdę za ciebie za mąż. W tym magicznym momencie z pokoju dziecięcego rozległ się delikatny płacz Zofii, jakby mała dziewczynka intuicyjnie chciała uczestniczyć w tym najszczęśliwszym momencie ich życia. Ślub odbył się w maju w malowniczym, małym kościele świętego Anny w Wilanowie, w otoczeniu kwitnących drzew owocowych. Zofia, ubrana w przepiękną białą sukienkę z koronkami, spała spokojnie w ramionach swojego nowego, kochającego ojca podczas ceremonii. Gości było niewielu, tylko najbliżsi przyjaciele Marcina, kilku lojalnych współpracowników oraz grupa osób ze schroniska dla bezdomnych, gdzie wcześniej mieszkała Agnieszka, które stały się jej zastępczą rodziną. Biologiczni rodzice Agnieszki nie przyszli na ślub, ale ona już dawno się z tym pogodziła. Moja prawdziwa, kochająca rodzina jest tutaj, przy mnie, powiedziała promienieje, patrząc na Marcina trzymającego Zofię i na wszystkich przyjaciół, którzy ich wspierali. Po romantycznym miesiącu miodowym w malowniczych Tatrach, w Zakopanem, gdzie długo spacerowali po górskich szlakach z Zofią w nosidle, Marcin formalnie i oficjalnie adoptował małą Zofię w warszawskim sądzie rodzinnym. Teraz jesteś oficjalnie Zofia Kowalska, moja ukochana córeczka, powiedział wzruszony, trzymając dziewczynkę na rękach podczas uroczystości sądowej. Zofia uśmiechnęła się szeroko, jakby w pełni rozumiała wagę i znaczenie tego historycznego momentu. Tego samego szczęśliwego dnia Marcin podpisał również największy kontrakt w historii swojej firmy z wiodącą siecią hoteli w całej Polsce, oficjalnie potwierdzając, że jego przedsiębiorstwo jest z powrotem na szczycie rynku technologicznego. W czerwcu, podczas uroczystego świętowania pierwszych urodzin małej Zofii, w ich ogrodzie, z tortem w kształcie księżniczki i dziesiątkami balonów, do drzwi zadzwonił całkowicie nieoczekiwany gość. To był Tomasz Majewski, biologiczny ojciec Zofii, elegancko ubrany w drogi garnitur. Słyszałem w naszych wspólnych kręgach, że Agnieszka bardzo dobrze sobie radzi i ma stabilną sytuację, powiedział niepewnie, nerwowo przestępując z nogi na nogę. Pomyślałem, że może jednak mógłbym poznać swoje dziecko i być częścią jej życia. Marcin stanął zdecydowanie w progu, instynktownie chroniąc swoją rodzinę przed intruzem. Przykro mi, Tomasz, ale Zofia ma już kochającego ojca, który o nią dba od pierwszego dnia. A ty miałeś swoją szansę rok temu i ją świadomie zmarnowałeś, zostawiając Agnieszkę samą. Agnieszka dołączyła do męża, trzymając Zofię na rękach. Tomasz, to jest teraz moja prawdziwa rodzina. Zofia nie potrzebuje w swoim życiu kogoś, kto ją odrzucił jeszcze przed urodzeniem. Tomasz próbował desperacko protestować i tłumaczyć swoje wcześniejsze zachowanie, ale Marcin pozostał stanowczy i nieprzejednany. Jeśli naprawdę zależy ci na dobru tego dziecka, zostawisz nas wszystkich w spokoju. Zofia rośnie w domu pełnym bezwarunkowej miłości z rodzicami, którzy ją kochają ponad życie. To jest wszystko, czego potrzebuje szczęśliwe dziecko. Po ostatecznym odejściu Tomasza Marcin mocno przytulił żonę i córkę. Wszystko w porządku, kochanie? Zapytał czule. Tak, odpowiedziała Agnieszka z ulgą. Wreszcie ostatecznie zamknęłam tę bolesną kartę swojego życia. Rok później firma technologiczna Marcina była już uznawana za jedną z najważniejszych i najbardziej innowacyjnych firm w Polsce. Zatrudniała ponad stu wysoko wykwalifikowanych pracowników i miała lukratywne kontrakty w całej Europie Środkowej, od Pragi po Budapeszt. Agnieszka została oficjalnie jego główną strategiem biznesowym i dyrektorem do spraw rozwoju, a jej dogłębne analizy rynkowe były cenione i cytowane w całej branży technologicznej. Pamiętasz, jak mówiłem ci na dachu, że straciłem dosłownie wszystko? Zapytał Marcin pewnego spokojnego wieczoru, gdy obserwowali bawiącą się w salonie dwuletnią Zofię, która właśnie stawiała pierwsze pewne kroki. To było największe kłamstwo mojego życia. Dopiero teraz wiem, co naprawdę oznacza mieć wszystko, czego człowiek potrzebuje do szczęścia. A ja myślałam wtedy, że moje życie się definitywnie skończyło i nie ma dla mnie nadziei, odpowiedziała Agnieszka, przytulając się do męża. Nie miałam pojęcia, że właśnie zaczynał się najpiękniejszy rozdział mojego życia. Przytulili się czule, obserwując swoją córkę, która energicznie biegała po salonie, trzymając w rączkach swojego pluszowego misia. W telewizji leciały wieczorne wiadomości o gospodarce i kryzysach finansowych, ale oni już się nie martwili o niepewną przyszłość. Mieli siebie nawzajem i to było najważniejsze. Dwa lata po ich dramatycznym spotkaniu na dachu Marcin otrzymał bardzo kuszącą propozycję sprzedaży swojej firmy amerykańskiej korporacji za sumę, której wcześniej nie śmiał się nawet marzyć. piętnaście milionów dolarów. Co o tym myślisz, kochanie? Zapytał Agnieszki podczas romantycznej kolacji. Mamy już wystarczająco dużo pieniędzy, żeby żyć bardzo wygodnie przez resztę naszego życia i zapewnić Zofii najlepszą przyszłość. Agnieszka długo się zastanawiała, analizując wszystkie za i przeciw. A co byś robił po sprzedaży firmy? Czy nie będziesz się nudził? Może zająłbym się pomocą innym początkującym przedsiębiorcom, którzy przechodzą przez podobne trudności jak ja, odpowiedział zamyślony. Albo stworzyłbym fundację wspierającą samotne matki i ich dzieci. To brzmi naprawdę pięknie i szlachetnie, powiedziała Agnieszka z podziwem. Ale ja mam zupełnie inny, ambitniejszy pomysł na naszą przyszłość. Dlaczego nie rozszerzyć naszej firmy na pozostałe kraje Europy Wschodniej i Bałkany? Moglibyśmy pomóc setkom małych i średnich przedsiębiorstw, tak jak my systematycznie pomagaliśmy polskim firmom przez ostatnie dwa lata. Marcin uśmiechnął się z czułością.
Właśnie za to cię kocham najbardziej, Agnieszko. Zawsze myślisz o pomaganiu innym i rozwijaniu się, zamiast spoczywać na laurach. Ostatecznie zdecydowali zostać przy firmie i ambitnie rozwijać ją dalej, tworząc miejsca pracy i wspierając lokalną przedsiębiorczość. W trzecie urodziny Zofii zorganizowali wielkie, radosne przyjęcie w swoim pięknym domu w Wilanowie. Przyszło ponad pięćdziesiąt osób, wszyscy przyjaciele, współpracownicy, członkowie zarządu, a nawet grupa kobiet ze schroniska, które regularnie odwiedzała Agnieszka, pomagając im w trudnych sytuacjach życiowych. To absolutnie niesamowite, jak radykalnie może się zmienić życie człowieka, powiedział jeden z gości, dyrektor banku, patrząc na promienną, szczęśliwą rodzinę. Trzy lata temu oboje byli na samym dnie życiowym, a teraz, teraz mamy wszystko, czego kiedykolwiek potrzebowaliśmy do pełnego szczęścia, dokończył Marcin z dumą, biorąc na ręce swoją uroczą córkę w sukience księżniczki. Tego ciepłego letniego wieczoru, gdy wszyscy goście rozeszli się do swoich domów, Marcin i Agnieszka siedzieli na tarasie przy lampkach wina, patrząc na tysiące gwiazd na bezchmurnym niebie. Zofia spała spokojnie w swoim pokoju, przytulona do ukochanego pluszowego króliczka. Czy kiedykolwiek żałujesz tamtego dramatycznego wieczoru na dachu? Zapytała Agnieszka cicho, trzymając męża za rękę. Marcin energicznie pokręcił głową. To była najlepsza rzecz, która kiedykolwiek mi się przydarzyła w życiu. Gdyby nie ty, prawdopodobnie skończyłbym bardzo źle. Może nawet już by mnie nie było na tym świecie. A ja gdyby nie ty, nie miałabym tej wspaniałej, kochanej rodziny i szansy na prawdziwe szczęście, odpowiedziała wzruszona. Obiecajmy sobie uroczyście, powiedział Marcin, patrząc jej głęboko w oczy, że bez względu na to, jakie trudności i wyzwania spotka nas w przyszłości, zawsze będziemy się wzajemnie wspierać i chronić, dokładnie tak jak tamtego pamiętnego wieczoru na dachu. Obiecuję z całego serca, odpowiedziała Agnieszka, ściskając jego dłoń. Jesteśmy nie tylko małżeństwem, ale prawdziwym zespołem. Na zawsze i na dobre, i na złe. Pocałowali się czule pod rozgwieżdżonym niebem, wiedząc, że ich miłość narodziła się z desperacji i bólu, ale przerodziła się w coś pięknego, trwałego i niepodważalnego. Cztery lata później, gdy Zofia zaczęła chodzić do najlepszego przedszkola w Warszawie, Agnieszka zaszła w ciążę po raz drugi. Tym razem od samego początku będziemy razem we wszystkim, powiedział Marcin z ogromnym wzruszeniem, kładąc dłoń na jej lekko zaokrąglonym brzuchu. Tym razem to dziecko będzie planowane i oczekiwane przez nas oboje z radością. Agnieszka uśmiechnęła się przez łzy szczęścia. Nie mogę uwierzyć, że jestem tak niesamowicie szczęśliwa. Czasami wciąż boję się, że to wszystko to tylko piękny sen, z którego się obudzę. To nie sen, kochanie, zapewnił ją Marcin czule. To nasze prawdziwe, wspaniałe życie. Życie, które zbudowaliśmy wspólnie z miłości, zaufania i wzajemnego wsparcia w najtrudniejszych chwilach. Kiedy w październiku urodził się ich syn Michał, czteroletnia Zofia była absolutnie zachwycona nowym bratem. Teraz jestem starszą siostrą i będę go chronić, powiedziała dumnie, pomagając mamie podczas karmienia piersią. Marcin patrzył na swoją pełną, szczęśliwą rodzinę, z niewiarygodną wdzięcznością za to, jak cudownie potoczyło się jego życie. Firma nadal systematycznie się rozwijała, teraz działając już w dziesięciu krajach Europy Środkowej i Wschodniej, zatrudniając ponad tysiąc wysoko wykwalifikowanych pracowników. Agnieszka została uznana za jedną z najbardziej wpływowych kobiet w polskim biznesie technologicznym, a ich wspólna historia stała się inspiracją dla tysięcy par w podobnych trudnych sytuacjach. Ludzie często pytają mnie w wywiadach o sekret naszego sukcesu osobistego i zawodowego, powiedziała Agnieszka w rozmowie dla prestiżowego magazynu biznesowego Forbes Polska. A ja zawsze odpowiadam to samo. Czasami trzeba najpierw stracić absolutnie wszystko, żeby zrozumieć, co naprawdę jest ważne w życiu. Na piątą rocznicę ślubu Marcin zabrał Agnieszkę na romantyczną randkę na dach budynku, gdzie się po raz pierwszy spotkali. Teraz był to elegancko urządzony taras z ekskluzywną restauracją z widokiem na całą Warszawę. Pamiętasz tamten dramatyczny wieczór? Zapytał, patrząc na miasto rozciągające się pod nimi w blasku zachodzącego słońca. Jak mogłabym kiedykolwiek zapomnieć? To był najważniejszy wieczór mojego życia, odpowiedziała z czułością. Wtedy byłam przerażona, zdesperowana i przekonana, że nie mam żadnej przyszłości. Teraz jestem najszczęśliwszą kobietą na całym świecie. Wiesz, co myślę? Powiedział Marcin, obejmując ją mocno. Myślę, że tamtego pamiętnego wieczoru oboje dosłownie uratowaliśmy sobie życie. Ty uratowałaś mnie od popełnienia błędu, którego żałowałbym przez całą wieczność, a ja... A ty dałeś mi nadzieję, sens życia i prawdziwą miłość, gdy myślałam, że już jej nigdy nie znajdę, dokończyła Agnieszka. Dałeś mi prawdziwy dom, kochającą rodzinę i miłość, której nigdy nie sądziłam, że zasługuję. Dziś, siedem lat po tamtym dramatycznym, przełomowym wieczorze, Marcin i Agnieszka Kowalscy są jedną z najbardziej szanowanych i podziwianych rodzin biznesowych w Polsce. Ich innowacyjna firma technologiczna zatrudnia już ponad dwa tysiące osób w całej Europie, a oni sami prowadzą wpływową fundację Nowa Nadzieja, która pomaga samotnym matkom, bezdomnym rodzinom i przedsiębiorcom przechodzącym przez kryzysy finansowe. Sześcioletnia Zofia uczęszcza do najlepszej międzynarodowej szkoły w Warszawie i mówi biegle po polsku, angielsku i francusku, a trzyletni Michał rośnie w atmosferze miłości, bezpieczeństwa i nieograniczonych możliwości. Każdego roku w rocznicę ich pierwszego spotkania cała rodzina Kowalskich tradycyjnie odwiedza dach, gdzie wszystko się zaczęło. Teraz to miejsce radosnych, ciepłych wspomnień, a nie desperacji i bezsilności. Mama, tata, dlaczego zawsze przychodzimy właśnie tutaj?
Pyta ciekawska Zofia, trzymając za rękę małego Michała. Bo to magiczne miejsce, gdzie nauczyliśmy się, że nawet w najczarniejszej, najbardziej beznadziejnej chwili życia może się pojawić jasne światło nadziei, odpowiada Agnieszka, przytulając córkę z miłością. I że czasami prawdziwy anioł stróż przychodzi do nas w postaci zupełnie obcej osoby, która w odpowiednim momencie wyciąga pomocną rękę, dodaje Marcin, uśmiechając się promiennie do żony. A najważniejsze, że prawdziwa miłość może powstać nawet z największego bólu i desperacji. Historia Marcina i Agnieszki to żywy dowód na to, że nasze najgorsze, najtrudniejsze momenty często mogą stać się początkiem najpiękniejszych i najszczęśliwszych rozdziałów naszego życia. To wzruszająca opowieść o tym, że miłość można znaleźć w najmniej oczekiwanych momentach i miejscach, a prawdziwa siła człowieka leży we wzajemnym wsparciu, zaufaniu i nieustannej wierze w lepsze jutro. Jeśli ta wzruszająca i inspirująca historia dotknęła Twojego serca, nie zapomnij zostawić polubienia i subskrybować nasz kanał. Dzięki Twojemu wsparciu możemy dalej dzielić się więcej poruszającymi opowieściami, które pokazują, że zawsze jest nadzieja, nawet w najciemniejszych momentach życia. Zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. Twoja własna historia też może kogoś zainspirować i dodać otuchy w trudnych chwilach.